Przepraszam bardzo, przepraszam, można na moment? Dwa słowa. Czym dla pana jest wolność?
Wolność?
Tak.
Przede wszystkim możliwością robienia tego, co chcę, nie? Czyli możliwością wyboru własnej pracy, yy, sposobu spędzania wolnego czasu i, i, i możliwością wyboru przede wszystkim ludzi, którzy rządzą tym krajem, nie? O to chodzi. Że spełniam się jako wolny człowiek w tym, w tym, w tym kraju? Tak.
Można całym zdaniem?
E, czuję, że spełniam się jako wolny człowiek w tym kraju. Przede wszystkim tym, że mogę, że mogę pójść do wyborów, zagłosować i mieć to poczucie wolnego obywatela, od którego coś może zależeć w tym kraju, nie?
A osiemdziesiąty dziewiąty rok, mów, coś panu mówi.
O, ja, ja, ja jestem rocznik osiem siedem, więc, więc nie za bardzo.
Zawsze była taka wolność w Polsce?
Nie, mi się wydaje, że nie. Znaczy ja mogę...
Nie ma odpowiedzi. Bo to będzie cięte. Mógłbyś całym zdaniem?
Aha, do osiemdziesiątego dziewiątego roku czy była taka sama wolność jak teraz, czy o co, o co chodzi? A czy wydaje mi się, że na pewno nie było takiej wolności jak jest teraz. Był to inny ustrój, więc...
Chcesz szerzej? Poczekaj. Chcesz szerzej to? Tak, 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 tak. To weź szerzej, a ja się oddalę, bo to będzie ładnie do montażu.
A,
I mów głośniej troszeczkę, dobra?
Dobra, dobra.
Proszę.
Życie codzienne ludzi, możliwości ro- robienia tego, co chcą, na pewno były ograniczone, więc na pewno nie było tak samo jak, jak jest teraz i że teraz jest dużo lepiej. Najważniejsze? Najważniejsze...
Poczekajcie, może, mo- możesz odpowiadać wtedy, jak mikrofon jest wycelowany w ciebie, dobra?
Aha, najważniejsze jest dla mnie dążenie do godziwego spędzenia starości w tym momencie, czyli, czyli pracować tak, żeby móc na starość się z tego utrzymać.
Jak, jak ja wrócę?
a, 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 a później gdzie idziesz?
Yy, tu mam mój środek transportu, rower, w, pra- w praktyce nie schodzę z niego, no i jadę, jadę się przejechać. Objadę Wrocław dookoła po wałach na, na przykład. Moja ulubiona trasa.
Beautiful.